Witam po dłuższej przerwie. Takiej trochę celowej, z tego względu, że no, pogoda nie nastrajała na jakiekolwiek próby edytowania filmów. Sami wiecie, jak gorąco było. Trochę pojeździłem. Natomiast to są jakieś tam dosyć niewielkie przebiegi, jak na pewnie wielu z was. Mm. Kręcić kręciłem. Filmy będę sukcesywnie wrzucał. Kasztany spadają, niedobrze. To sugeruje, że się powoli zaczyna nam sezon kończyć. Dobra, zamknąłem. Teraz będę pewnie jak z puszki. Pojadę sobie pomalutku, nie wiem tylko gdzie. Co ja chciałem powiedzieć? Będę wrzucał teraz jakoś na bieżąco jakieś filmy, które nakręciłem. Niestety było troszeczkę dłuższych wyjazdów i z tego też względu przy części wyjazdów E, po prostu nie komentowałem już e, na bieżąco jakiejś tam jazdy. E, miałem kamerę włączoną non-stop, więc prawdopodobnie do tych filmów będę dogrywał e, audio dodatkowo już na miejscu w domu. E, po powrocie z tych jakichś dłuższych, takich jednodniowych wypadów, bo jedynie takie mi się w tym roku przytrafiły, e, i coś czuję, że to będzie na tyle w tym roku. Jeszcze może gdzieś sobie wyskoczę, jak będzie jakaś pogoda sensowna. Dzisiaj tylko wyjechałem sobie tak po prostu, żeby w jakiś sposób z rumaka e, nagrać dla was taki jakiś początek tych filmów, bo po miesięcznej przerwie wypadałoby to jakoś e, sensownie rozpocząć. Nie wiem, czy to będzie sensownie, no ale e, do takiego wniosku doszedłem. A przy okazji po prostu testuję sobie pewne jedno rozwiązanie, które chcę ewentualnie zamieścić na kanale u siebie w celu jakiejś tam, w celu jakiegoś tam wspomagania e, dla osób, które używają e, kamer. E, już zdradzę w tej chwili na sto procent, że będzie to dotyczyło kamer e, Sony Action Cam. Także jeżeli ktoś używa Sony Action Cam, no to może się spodziewać w najbliższym czasie jakichś tam informacji o dodatkowych akcesoriach, które do tych kamer można zastosować. I zobaczymy, czy będzie dobre rozwiązanie, czy nie. A więc tak, pojeździłem trochę. Dzisiaj wieje cholernie mocno. Mam nadzieję, że mi się audio nagrywa. Mm, mam taką nadzieję. Eee, dobra, na czym skończyłem? Pojeździłem sobie trochę. Ten rok potraktowałem na e, motocyklu tak zapoznawczo, z tego względu, że nie do końca miałem poczucie tego, że jest wszystko w porządku. Muszę po prostu się zaznajomić z jakąś, jakimś działaniem tego motocykla, żeby po prostu przy jakimś większym wyjeździe e, zau-, w-, docelowo zagranicznym mm, wiedzieć mniej więcej, o co chodzi. E, tak jak w którymś z filmów, e, chyba takim nazwanym jako pierwszy vlog, umieszczę to e, gdzieś e, tu, chyba tu. E, gdzieś w jakimś pierwszym z vlogów mówiłem, że po prostu jest kilka takich zachowań tego motocykla, które sugerowałyby mi to, że no coś się może już dziać takiego niepokojącego. I planowałem wyjazd do kogoś, kto jest już w jakiś sposób, w jakiś sposób bardziej zaznajomiony z motocyklami Moto Guzzi. Chciałem samemu się troszeczkę zapoznać też z jakimiś innymi, ale o tym za chwilę. No i odwiedziłem taki najbliższy mnie serwis, oceniany bardzo pozytywnie moim zdaniem. Eee, powiem, to nie jest żadną tajemnicą. Chodzi, miano, e, chodzi mianowicie o e, serwis Moto Guzzi, który znajduje się w miejscowości Golub-Dobrzyń, i chodzi o firmę, e, jak to się nazywa? Italian Classic Motorcycles. Mm, więc e, ucieszyłem się po tej wizycie, gdyż usłyszałem od pana Pawła, e, że motocykl jest w bardzo dobrym stanie i że bardzo prawdopodobne jest to, że jednak ten przebieg czterdziestu tysięcy, który na jednej z, w, na jednym z wyjeździe moich tegorocznych przekroczyłem, jest przebiegiem autentycznym, niezależnie od tego, czy e, tarcze przednie były zmieniane. Po prostu jest kilka elementów motocykla takich, które po przebiegu już tam dużo większym, bo zaczynałem w pewnym momencie przypuszczać, że to mogą być przebiegi rzędu stu czterdziestu tysięcy kilometrów, a nie czterdziestu, że są po prostu zauważalne i ten motocykl na pewno takiego przebiegu nie ma, także jest w bardzo dobrym stanie jak, jak na te motocykle, które do Pawła przyjeżdżają. Więc no nie będę ukrywał, że się z tego powodu ucieszyłem. Momencik, bo jadę sobie tak teraz inną drogą i nie jestem pewien, czy pojadę dobrze. Yy, dobra, już chyba będę, chyba wiem, o co biega. Dobra, czyli zrobiłem sobie takie kółeczko. Okej. Okay. Dobra. Skończyłem na Italian Classic Motorcycles.
Także wszystko wskazuje na to, że no, trafiłem dobrze z motocyklem. Tak mi się też wydawało. Tak mi się też wydawało. Aczkolwiek nie byłem pewien. Pewne zachowania skrzyni biegów, skrzyni biegów i wału napędowego sugerowały mi, że no może być już coś nie tak, ale okazało się, że to jest po, po prostu specyfika e, motocykli Moto Guzzi, z którymi po prostu nie byłem zapoznany. No, nie oszukujmy się, ja jestem zapoznany z motocyklami bardzo skromnie. No i po prostu takie były moje jakieś dziwne odczucia z tego względu. Eee, wracam do gadania. Eee, sytuacja wygląda w ten sposób, że po prostu z panem Pawłem doszliśmy do wniosku, że zresztą ja takie miałem odczucie, że chłopacy, którzy sprzedawali mi taki motocykl, ten motocykl się im po prostu w jakiś sposób trafił, zweryfikowali to na polskim rynku, za ile można sprzedać. No i wychodzi na to, że sprzedali poniżej ceny, za którą mogliby za niego uzyskać. Przynajmniej biorąc pod uwagę stan. Motocykl na pewno był w jakiś sposób robiony, ale te rzeczy, które były robione, na pewno były zrobione w sposób e, dobry. Są, e, są dwa elementy, które były naprawiane i one mi nie do końca się podobają. Natomiast na chwilę obecną nie mają jakby żadnego wpływu na, na jazdę. Jak będę miał ochotę, będę chciał się pobawić tej jesieni, zimy, wiosny początkowo, to te elementy w miarę możliwości naprawię. Tak jak to powinno wyglądać w fabrycznym motocyklu, a nie w rzemieślniczym, rzeźbionym na polskim rynku. Co by tutaj jeszcze powiedzieć? Na pewno powrzucam jeszcze tam jakieś takie zaległe filmy, a zaległości są tam pewnie już z miesiąca albo i nawet więcej. Więc no coś tam będzie. Nie wiem, czy ciekawego dla was, ale coś będzie. Będę starał się też zrobić troszeczkę pracy w garażu, bo jest kilka rzeczy, które muszę zmodyfikować. Niekoniecznie w motocyklu, ale też w innych jakichś elementach swojego wyposażenia. Możliwe, że będzie jakieś delikatne, delikatna modyfikacja samego garażu. Co jeszcze? No na pewno Te prawie pięć tysięcy, które zrobiłem w tym roku na tym motocyklu, dało mi do zrozumienia, że jest kilka elementów, które muszę po prostu przygotować e, typowo tak pod siebie, z tego względu, że przy moim wzroście metr osiemdziesiąt, tam pewnie sześć siedem, e, Moto Guzzi Breva nie jest jakimś tam super wygodnym motocyklem i będę musiał kilka elementów zmodyfikować, gdyż no, przy takiej najdłuższej trasie, którą mi się udało zrobić za jednym zamachem, a była ta odległość rzędu sześćset pięćdziesiąt kilometrów, no trochę umierałem. Nie będę oszukiwał, że trochę umierałem. Tak e, na chwilę obecną dla mnie niemęczący przebieg tym motocyklem to jest gdzieś w granicach czterysta pięćset kilometrów. Eee, a więcej to się już zaczyna robić troszeczkę problematyczne. Dobra, jakby co, to jeszcze jakieś rzeczy ponagrywam dodatkowo z domu. Ja w tej chwili my-, zmykam do domu i zaczynam się, za-, zaczynam się, zabieram się za, zasycha mi gardle. Zaczynam się zabierać po prostu za e, edytowanie filmów, tak żeby, tak żeby po prostu kanał zaczął żyć jakimś nowym życiem. No dobra, bardzo się cieszę z jednej rzeczy, eee, bo po mojo, pod moją nieobecność na kanale widzę, że przybyło troszeczkę subskrybentów. Eee, także witam was wszystkich. Eee, anonimowych, bo z tego co widzę, to w większości są to użytkownicy w jakiś sposób dla mnie animowy, anonim-, anonimowi, ukryci przede mną. Ale cieszę się, że jesteście. Mm, zachęcam do jakiejś większej, większego kontaktu ze mną, e, bo w pewnym stopniu taki kontakt ze mną będzie powodował to, że kanał może być w jakiś sposób bardziej dla was atrakcyjny. E, do tej pory ja robię tylko rzeczy, które wydają mi się jakieś tam interesujące z mojej perspektywy, ale może akurat będziecie mieli jakieś na to inne spojrzenie. E, no i w tym momencie interakcja się jak najbardziej by przydała. Dobra.
Okej. Okay. Lecimy do domku. No dobra. To tymczasem żegnam się z wami. Muszę się rozebrać przed dojazdem do domu, bo wyglądam momentami z tymi wszystkimi kamerami. <coughs> Przepraszam. Jak jakiś cyborg.